9 lipca 1962 roku hotele w hawajskim Honolulu pękały w szwach. Każdy chciał zobaczyć nocne niebo, jak gdyby zajęte ogniem. Zorza polarna to w końcu rzadki widok na tych szerokościach geograficznych, tyle tylko, że tym razem był to efekt wybuchu jądrowego. Amerykańskie wojsko wysłało wówczas bombę wodorową w miejsce, gdzie nikt wcześniej się nie odważył. W kosmos. Następstwa eksplozji były tak wstrząsające, że ściśle tajny test rozniósł się po całym Pacyfiku. Ale to był dopiero początek. Jak Stany Zjednoczone i Związek Radziecki prawie zrobiły z Księżyca radioaktywne pustkowie. Czy można dotrzeć do innych planet, wykorzystując moc wybuchów nuklearnych? I które obiekty w Układzie Słonecznym możemy zniszczyć siłą atomu? Oto poradnik, jak zbombardować kosmos. Testy nuklearne przeprowadzono w powietrzu, wodzie i pod ziemią. Ale dlaczego USA poczuło potrzebę wyniesienia bomby na orbitę? Pod koniec lat 50. naukowcy zbadali ziemskie pole magnetyczne, które chroni nas podczas burz słonecznych. Każde takie zakłócenie może dostarczyć śmiertelną dawkę promieniowania wszystkim żywym istotom. Rozpędzone, naładowane cząstki zostają jednak uwięzione wzdłuż linii tego pola i jawią nam się jako zorza polarna. Ale mogą również powstawać w wyniku eksplozji jądrowych. Gdyby wysadzić bombę na odpowiedniej wysokości, pole magnetyczne stworzyłoby nuklearną poświatę na wzór naładowanej bariery. Wyłączyłoby to całą elektronikę w międzykontynentalnym pocisku balistycznym spadającym z kosmosu. Wraz z przemieszczaniem się cząstek po polu magnetycznym, wpływ bomby zdetonowanej choćby na Oceanie Indyjskim dotarłby do Związku Radzieckiego, uderzając we wszystkie tamtejsze instrumenty potężnym impulsem elektromagnetycznym. Wszystko to brzmiało jak idealny plan obrony, jak i ataku, więc Amerykanie postanowili sprawdzić go w praktyce. 1 sierpnia 1958 roku podczas operacji Hardtack z atolu Johnston na zachód od Hawajów wystrzelono rakietę z głowicą termojądrową o mocy 3,8 megaton. Wyniesiono ją na wysokość 76 km, czego nie można jeszcze uznać za przestrzeń kosmiczną, ale to bardzo blisko. Eksplozja o kryptonimie TIK rozświetliła nocne niebo w promieniu setek kilometrów, a jej blask widziano nawet na Hawajach. Efekt trwał tylko pół godziny, ale zakłócenia radiowe były odczuwalne na całym Pacyfiku przez 6 godzin.
Problemy z komunikacją miała nawet Nowa Zelandia, a to pomimo, że pole magnetyczne nie wychwyciło większości cząstek z wybuchu. Potencjał był ewidentny. Niecały miesiąc później na Oceanie Atlantyckim przeprowadzono operację Argus, podczas której trzy pociski uzbrojone w ładunki nuklearne zdetonowano na wysokości 170, 310 i 794 kilometrów. A to już kosmos. Każda z głowic miała moc tylko 1,7 kilotony. Ale nawet to wystarczyło, by stworzyć wyraźne pasy naładowanych cząstek. Tak urosła żądza jeszcze potężniejszej eksplozji w kosmosie. Dlatego latem 1962 roku Pentagon rozpoczął operację Fishbowl na tym samym atolu Johnston. Podczas pierwszego testu Bluegill Prime wojsko straciło kontrolę nad rakietą i zniszczyło ją na nieznanej wysokości. Głowica spadła do Oceanu Spokojnego i do dziś jej nie odnaleziono. Ale nieudana próba nie zniechęciła Pentagonu. Wieczorem 8 lipca odbył się Starfish Prime, podczas którego pocisk uzbrojony w ładunek termojądrowy o mocy 1,4 megatony wybuchł na wysokości 400 kilometrów. W cienkiej górnej atmosferze nie powstał jednak typowy grzyb atomowy. Zamiast tego pojawiła się kula rozżarzonej plazmy, która rozświetliła niebo na tysiące kilometrów. Ale tej nocy na Hawajach ludzie widzieli coś więcej niż tylko światło. Impuls elektromagnetyczny ze Starfish Prime wyłączył 300 latarni ulicznych w Honolulu, uruchomił alarmy domowe i uszkodził linie telefoniczne. Ukazała się też nuklearna zorza, do której przez wiele tygodni zjeżdżali się turyści. Taki efekt przekroczył wszelkie oczekiwania wojska. Nie mogli nawet zmierzyć pełnej siły oddziaływania elektromagnetycznego, bo eksplozja zepsuła ich sprzęt. Ale najważniejsze było to, że potężna bariera promieniowania, utworzona z naładowanych cząstek uwięzionych przez pole magnetyczne, utrzymywała się przez miesiące i unieruchomiła łącznie 9 satelitów, w tym jednego radzieckiego. Czysto technicznie był to więc atak nuklearny na Sowietów. Energia z wybuchu Starfish Prime rozpraszała się nad Oceanem Spokojnym przez kolejne 5 lat.
Ale w 1963 roku Stany Zjednoczone i Związek Radziecki podpisały traktat zakazujący wszelkich testów jądrowych w górnej atmosferze. Jak pokazał Starfish Prime, każda taka próba mogła wyrządzić olbrzymie szkody na pół kontynentu. Podobna eksplozja nad Ameryką Południową mogłaby wyłączyć większość elektroniki w centrum USA, nie wspominając o dziesiątkach, a nawet setkach satelitów. Nie musi to być więc nawet bezpośredni atak. Ale jeszcze przed Starfish Prime zarówno amerykańskie, jak i radzieckie siły zbrojne miały realne plany znacznie większych detonacji nuklearnych poza ziemską atmosferą. Na konferencji prasowej NASA z kwietnia 1967 roku poważany dr Leonard Reiffel mówił o kluczowych punktach na powierzchni Księżyca, w których powinni wylądować przyszli astronauci. Ale to nie dlatego wstąpił w szeregi agencji. Jego pierwszym zadaniem było wyznaczenie miejsca pod coś zupełnie innego. Reiffel odważył się na publiczną wypowiedź o ściśle tajnym projekcie A-119 dopiero kilkadziesiąt lat później, po przypadkowym ujawnieniu paru szczegółów przez jego byłego ucznia, legendarnego Carla Sagana.
Welcome, please, Dr. Carl Sagan.
W 1958 Sagan, wówczas młody doktorant, został potajemnie włączony wraz z innymi badaczami do nowo utworzonej NASA. Zlecono im ocenę konsekwencji detonacji bomby wodorowej na Księżycu. Pomysłodawcą był sam wynalazca tego straszliwego urządzenia, Edward Teller, jedna z kluczowych postaci projektu Manhattan. Zaproponował on test wyłącznie w celach naukowych, ale wojsko zobaczyło w tym okazję do wyprzedzenia Sowietów w wyścigu kosmicznym. 4 października 1957 roku Związek Radziecki zaskoczył USA, wynosząc na orbitę pierwszego sztucznego satelitę. Jednak amerykański wywiad doniósł o jeszcze bardziej śmiałym planie, jakoby do listopada Sowieci zamierzali zdetonować bombę atomową na Księżycu, by uczcić 40. rocznicę rewolucji październikowej i raz na zawsze upokorzyć Waszyngton. Choć nie wyrobili się w czasie, w Pentagonie i tak wierzono, że Kreml w końcu wystrzeli pocisk nuklearny na Księżyc. Ta presja czasu doprowadziła do szybkiego rozpoczęcia projektu A-119. W oparciu o wnioski uczestników misji, detonacja bomby wodorowej na pozbawionej atmosfery powierzchni Księżyca stworzyłaby tę samą zabójczą kulę ognia, co w przypadku Starfish Prime.
Choć nawet stosunkowo mały wybuch wyrzuciłby w powietrze tysiące ton pyłu i gruzu. Ze względu na niską grawitację naszego satelity, wiele odłamków uciekłoby w kosmos, tworząc przeszkody między nim a Ziemią, utrudniając przyszłe misje. U nas detonacja wyglądałaby jak krótki, słaby błysk, jasny jak migocząca gwiazda, subtelny, lecz dobitny pokaz amerykańskiej potęgi. Jednak Reiffel, Sagan i inni obliczyli, że dostarczenie ładunku termojądrowego na tyle silnego, by stworzyć wyraźny błysk, było niewykonalne. W tym czasie rakieta Saturn V, zaprojektowana dla misji Apollo, nie była jeszcze gotowa. Ale wojsko koniecznie chciało wysadzić coś na Księżycu i stworzyć widowisko. Naukowcy zaproponowali więc wystrzelenie rakiety ze skromną głowicą o sile 1,7 kilotony. Wybuch musiał jednak nastąpić wzdłuż terminatora, widocznej krawędzi tarczy Księżyca i na pewnej wysokości nad powierzchnią, aby uniknąć wzbicia zbyt dużej ilości pyłu zagrażającego przyszłym misjom. I już samo to wystarczyłoby Kremlowi do wykrycia amerykańskiego testu w biały dzień. Naukowcy ostrzegali jednak, że jakikolwiek radioaktywny pył, który nie wyleciałby w kosmos, osiadłby na rozległych obszarach Księżyca, zanieczyszczając je promieniowaniem przez wieki. To byłby jeden mały wybuch nuklearny dla Księżyca, ale jeden wielki błąd dla ludzkości. Jednak nie był to jedyny powód wycofania projektu A-119. Pentagon obawiał się nie tylko skażenia Księżyca, ale też eksplozji ładunku podczas startu, co zagrażałoby całym Stanom Zjednoczonym. Z tego samego powodu swój plan odpuścił też Związek Radziecki. Niestety, wysyłanie bomb w kosmos nie kończy się na księżycowym programie nuklearnym. Historia zna jeszcze bardziej szalone i przerażająco realne projekty detonacji atomu na orbicie. Pod koniec lat 40., gdy amerykańscy inżynierowie dopiero zaczynali opracowywać pierwsze silniki rakietowe, inny uczony z projektu Manhattan, Stanisław Ulam, zaproponował radykalny pomysł. Co gdyby jako paliwa użyć samego ładunku termojądrowego? Tak powstał ściśle tajny program Orion. Testy z małymi modelami wykorzystującymi konwencjonalne materiały wybuchowe dowiodły, jak niebywały potencjał miała ta metoda napędu, pod warunkiem, że opancerzona osłona wytrzyma wielokrotne detonacje. Co ciekawe, im większy byłby statek, tym więcej mocy dawałby mu każdy wybuch.
Z kolei firma General Atomics doprowadziła tę myśl do ekstremum. Oto całkowicie realny projekt olbrzymiego nuklearnego statku Orion o wadze 4000 ton, mogący pomieścić 120 osób. Aby uniknąć eksplozji przy starcie, giganta na orbitę miały wznieść boostery. Mnóstwo boosterów. A gdy tylko znalazłby się na bezpiecznej wysokości, zacząłby zrzucać bomby nuklearne. Każdy wybuch naciskałby na osłonę z tyłu i poprzez amortyzatory przenosił energię na całą maszynę. Zrzuciwszy odpowiednią liczbę bomb, Orion przyspieszyłby do 1000, a może i 10 000 kilometrów na sekundę. To 3% prędkości światła. General Atomics tak naprawdę wyobrażało sobie Oriona jako statek zdolny do szybkiego dotarcia na Marsa. Ale nie w ramach pokojowej eksploracji. Na pokładzie miało nie być ani jednego naukowca. Tylko wojskowi obsługujący 520 megatonowych pocisków nuklearnych. Jeden Orion na orbicie mógł dziesięciokrotnie przebić mocą Starfish Prime lub w razie potrzeby zetrzeć z mapy cały Związek Radziecki. To nie science fiction, był to prawdziwy projekt, którego rozpoczęcie planowano na lata 60. Powstrzymały go jednak obawy o bezpieczeństwo. Gdyby Orion z głowicą bojową eksplodował podczas startu, obróciłby co najmniej jeden amerykański stan w radioaktywne pustkowie. A nawet gdyby cała misja przebiegła bez problemów, załoga i tak przyjęłaby do 700 radów twardego promieniowania z każdego wybuchu i to mimo wszystkich osłon. To 10 razy więcej niż wartość, przy której pojawia się choroba popromienna. Dlatego zaczęto myśleć o czystszych bombach jądrowych. Jednak gdy General Atomics zwróciło się o pomoc do prezydenta Kennedy'ego w 1962 roku, ten tak przeraził się pomysłem nuklearnego statku kosmicznego, że natychmiast zamknął projekt.
The weapons of war must be abolished before they abolish us.
Lecz jedna z wersji Oriona i tak pojawiła się znacznie później. 23 marca 1983 roku prezydent Ronald Reagan zaszokował świat, twierdząc, że Amerykanie są bliscy przechwycenia radzieckich pocisków nuklearnych za pomocą laserów kosmicznych.
Brzmiało to tak niewiarygodnie, że media nazwały inicjatywę obrony strategicznej Reagana Gwiezdnymi Wojnami. Ale jej fundamenty stanowiła prawdziwa technologia opracowana przez General Atomics jako broń dla nuklearnego pancernika z wciąż tajnego projektu Casaba Howitzer. Wybuch bomby wodorowej w połączeniu ze specjalną konstrukcją obudowy miał stworzyć nie kulę, a skupioną wiązkę plazmy skierowaną w wybranym kierunku. To samo rozwiązanie zastosowali naukowcy z laboratorium Lawrence Livermore na początku lat 80. Ich projekt Excalibur obiecał Reaganowi, że pojedyncze urządzenie będzie w stanie dezaktywować radzieckie głowice za pomocą laserów, a wkrótce potem prezydent wygłosił swoje słynne oświadczenie. Ładunek termojądrowy w Excalibur otaczały dziesiątki metalowych prętów. Po detonacji każdy z nich stawał się podstawą dla wysokoenergetycznego lasera rentgenowskiego. Jedno trafienie miało neutralizować głowicę z odległości tysięcy kilometrów, a przynajmniej według wstępnych eksperymentów. Jednak po tym, jak Reagan przyznał zespołowi spore fundusze, zaczęli oni zawyżać swoje wyniki. Okazało się, że mimo obliczeń lasery zasilane energią jądrową były zbyt słabe i zawodne, by wpływać na radzieckie głowice. Ale wieści o skuteczności gwiezdnych wojen Reagana dotarły na Kreml, popychając ich ku deeskalacji. Poniekąd więc projekt Excalibur zadziałał, choć nigdy go nie wdrożono. Lecz nawet po zakończeniu zimnej wojny bomby jądrowe znalazły zastosowanie w kosmosie. Mowa o bombardowaniu Układu Słonecznego. Obecnie krąży wokół niego milion asteroid, a to tylko te namierzone przez NASA w ciągu ostatnich 50 lat. Ponad 2300 z nich stanowi potencjalne zagrożenie dla Ziemi. Kosmiczna skała o szerokości nawet paruset metrów może zniszczyć całe miasto. Za to asteroida o wielkości od 1 do 10 kilometrów jest w stanie zgładzić niemal całe życie na Ziemi. Ale czy warto się tym przejmować, skoro mamy pociski nuklearne w ciągłej gotowości? Naukowcy oszacowali, że już jedna megatona ładunku nuklearnego wystarczy, by doszczętnie zniszczyć typową miastobójczą asteroidę. Taką rakietę trzeba jednak wystrzelić na kilka miesięcy przed uderzeniem, aby radioaktywne szczątki nie wpadły do atmosfery, wywołując globalną katastrofę.
Dowiedzieliśmy się jednak, że wymagana moc wybuchu rośnie wraz z rozmiarem takiego obiektu. Najnowsze obliczenia NASA wskazują, że usunięcie 10-kilometrowego zabójcy planet wymaga wybuchu o sile 100 gigaton. Problem zaś w tym, że łączna moc wszystkich broni nuklearnych ludzkości wynosi 4 gigatony. Potrzeba 25 razy więcej. Ale asteroidy wcale nie trzeba niszczyć. Wystarczy zapewnić, że nie zderzy się z Ziemią. W 2023 roku ten sam zespół naukowców z Lawrence Livermore, który pracował nad projektem Excalibur, wykazał, że potężne promieniowanie rentgenowskie z eksplozji termojądrowej może zbić z kursu nawet większe asteroidy, ale tylko te składające się z krzemianów i kwarcu z minimalną zawartością metalu. Nawet gdyby zabójca planet wyskoczył nam na radarze, musielibyśmy unieważnić międzynarodowy zakaz detonacji jądrowych w kosmosie i rozpocząć misję na wiele lat przed zderzeniem. Wystrzał trzeba by przeprowadzić z najwyższą precyzją miliony kilometrów od Ziemi. Szczerze mówiąc, ciężko w to uwierzyć. Przypomnę tylko, że w ramach Starfish Prime Amerykanie stracili pocisk termojądrowy w atmosferze. Ale detonacje nuklearne w kosmosie nie muszą być idealne, by przynieść nam korzyści. Przed tobą bardzo słaby świt nad dziwnym, czerwonym pustkowiem. Wygląda to tak, jakby ktoś przyćmił słońce o połowę mocy. Nagle o północy oślepia cię jasny błysk, a na twoich oczach formuje się grzyb atomowy. 25 sekund później widzisz kolejną eksplozję. Przez godziny, dni, a nawet tygodnie nie widzisz nic poza regularnymi wybuchami nuklearnymi. Ale nie bój się, to powód do radości. Takie bombardowania mają na celu uformować Marsa pod użytek ludzkości w ciągu zaledwie dekady. Elon Musk zamierza wysadzić wiele głowic termojądrowych nad czapami polarnymi czerwonej planety, by uwolnić gazy cieplarniane, jak dwutlenek węgla czy metan, i ogrzać nowy świat. Do atmosfery przedostałaby się też para wodna, która ma ją zagęścić. Wszystko to brzmi ciekawie, ale nawet przybliżone obliczenia pokazują, że najmniejszy zauważalny efekt wymaga zrzucenia 3500 głowic termojądrowych na każdy biegun codziennie przez 7 tygodni. To wielokrotnie więcej niż obecnie posiadamy.
Ale nawet gdyby udało nam się wyprodukować niezbędną liczbę głowic i zdetonować je zgodnie z planem, nowa, dwukrotnie gęstsza marsjańska atmosfera osiągnęłaby tylko 1% ziemskiego ciśnienia. Nie rozgrzałaby się nawet na tyle, by coś zmienić. W międzyczasie i tak już wysoki poziom promieniowania gwałtownie wzrósłby po wybuchu tysięcy bomb wodorowych. Zamiast terraformować Marsa, sprowadzilibyśmy na niego zimę nuklearną. Ale jest też inny sposób. Można ogrzać go od wewnątrz za pomocą bomb jądrowych. Gdyby przetopić zestalone jądro Marsa, moglibyśmy reaktywować jego pole magnetyczne, zapewniając mu naturalną ochronę przed promieniowaniem słonecznym, tak jak na Ziemi. Ale do tego potrzeba biliona bomb wodorowych. A gdyby czerwona planeta na nic nam się nie zdała, moglibyśmy dorzucić kolejne 299 trylionów bomb atomowych i ją zniszczyć. Później pozbędziemy się Jowisza. Największa planeta w Układzie Słonecznym uległaby już 100 miliardom trylionów bomb wodorowych. Ewentualnie można stworzyć jedną wielką głowicę o rozmiarach Księżyca. Gorzej będzie z wysadzeniem Słońca. Wymagałoby to 10 tysięcy bomb wodorowych wielkości Ziemi. Albo 25 nuklearnych Jowiszów. Przy takiej mocy Gwiazda Śmierci z Gwiezdnych Wojen byłaby jak pistolet na bańki. I zanim powiesz, że się zagalopowałem, spójrz na gwiazdę Przybylskiego, odległą od Ziemi o 356 lat świetlnych. Jest tylko 1,5 raza masywniejsza od Słońca. Jej skład nie powinien się zbytnio różnić. Jednak oprócz wodoru, helu i śladowych ilości tlenu, węgla czy żelaza, ciało to zawiera rzadkie i wysoce niestabilne pierwiastki promieniotwórcze, w tym uran i pluton. Ta anomalia wciąż nie doczekała się wyjaśnienia, więc zostaje spekulować, że to obcy nieustannie bombardują ją pociskami termojądrowymi, pozostawiając po sobie znajdowane przez nas pozostałości. Jak myślisz, czy broń nuklearna przyda się w kosmosie? Oczywiście nie do wojny, a w imię nauki.